Wioletta Zarębska, zapraszam na serwis informacyjny Telewizji Małopolska. Młodzi kierowcy często nie zdają sobie sprawy, jakie zagrożenia stawia przed nimi posiadanie prawa jazdy. Pierwsi śmiałkowie mogli się o tym przekonać podczas specjalnego szkolenia, które zostało objęte patronatem Wojewódzkiej Rady Bezpieczeństwa w Ruchu Drogowym.
Akcja skierowana jest do kierowców, którzy są młodymi kierowcami, ale młodymi stażem. To jest bardzo ważne, że kierowcy, którzy mają rok prawo jazdy, niecały rok, poprzez stronę Wojewódzkiej Rady Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego, Radio Kraków, mogli siąść za kierownicą samochodu, poznać płytę poślizgową, potrenować chociażby kontrolowany poślizg. I to jest jakby dla nas ważne, żeby, że my tak jak właśnie teraz jedziemy, próbujemy skontrolować samochód, ale niestety nam się udało i bezpiecznie jedziemy dalej.
Kurs na prawo jazdy nie zawsze daje nam pełny obraz tego, jak zachować się na drodze.
Szkolenie składa się z części teoretycznej, gdzie najpierw Marek Dworak, dyrektor Małopolskiego Ośrodka Ruchu Drogowego, przypomniał najczęściej popełniane błędy przez młodych kierowców i wyjaśnił, jak ich uniknąć. Potem przeszliśmy do części praktycznej. Na torze, który tu widać, na płycie poślizgowej młodzi ludzie próbowali nie dopuścić do poślizgu, bo nauka wyprowadzenia auta z poślizgu wymaga długiego czasu. Natomiast my staraliśmy się przekazać informacje, jak tego uniknąć, jak panować nad autem tak, żeby ono nam nie uciekało z drogi.
Zapytaliśmy jeszcze nowych ambasadorów bezpiecznej jazdy, jak im podobał się kurs i co skłoniło ich do wzięcia udziału w projekcie.
Taka chęć sprawdzenia się w takich trudniejszych warunkach i to, żeby się jakoś chociaż w części przygotować, jakby się zdarzyła taka sytuacja.
Żeby stawać się codziennie lepszym kierowcą, nabierając doświadczenia, a takie doświadczenie, kiedy możemy zasymulować sytuację, która może zdarzyć się na drodze, a wyjdziemy z niej bezpieczni i możemy wynieść jakieś doświadczenie na drogę codziennego użytku, to może sprawić właśnie, że uratujemy swoje życie bądź czyjeś.
Taka nauka jest szczególnie potrzebna świeżo upieczonym kierowcom, którzy dopiero zaczynają przygodę z samochodem.
Jeszcze kilka lat temu nie cieszyła się tak dużym zainteresowaniem, a trasy były zaniedbane, a czasami nawet zamykane. Dziś kolej odradza się na nowo, a mieszkańcy Małopolski coraz częściej przesiadają się do pociągu. W tym wszystkim ma pomóc program Kolej Plus. Ten temat pojawił się również na Forum Ekonomicznym dwa tysiące dwudziestego w Karpaczu.
Były szerokie dyskusje na ten temat, ale my też jako Małopolska wskazaliśmy chociażby, które wnioski zostały przesłane w ramach programu Kolej Plus. I tutaj wskazywaliśmy nowe połączenie Kraków-Myślenice, Kraków-Niepołomice, Połączenie Kraków-Olkusz, modernizację linii, postęp jakby rozwoju kolei w naszym województwie jest widoczny. Coraz więcej pasażerów wraca na kolej i korzysta z tego środka transportu.
Głównymi zaletami kolei jest bezpieczeństwo, komfort i brak korków. To dzięki temu Małopolanie zostawiają swoje samochody na parkingach Park and Ride i jadą dalej, ale już pociągiem.
Trwają prace i rozmowy nad tym i konkretne kroki już też powstały, żeby te trasy zbudować i myślę, że w perspektywie iluś tam lat do przodu zrealizować. No jest to niewątpliwie potrzebny i konieczny krok dla rozwoju infrastrukturalnego, turystycznego i przedsiębiorczego.
Warto przypomnieć, że dwudziestego szóstego sierpnia upłynął termin składania przez jednostki samorządu terytorialnego wniosków do programu Kolej Plus. Województwo małopolskie złożyło pięć takich wniosków na projekty opiewające na kwotę półtora miliarda złotych.
To wszystko, co przygotowaliśmy dla Państwa. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wydanie serwisu informacyjnego Telewizji Małopolska.